Cześć wszystkim, z tej strony Mateo, witam Was bardzo w tej świątecznej analizie. E, I ta analiza będzie troszkę inna, ponieważ mamy koniec roku. To jest taki okres, gdzie e, ten grudzień mamy reset algorytmu. E, Tak jak widzicie, mieliśmy tutaj troszkę większą zmienność, dużo mocniej się rynek ten porusza i chciałbym po prostu w tej analizie bardziej spojrzeć na e, długoterminowe e, nasze zasięgi, gdzie, gdzie doszliśmy, do jakiego miejsca, czego możemy się spodziewać po nowym roku. Także jak najbardziej zapraszam Was wszystkich do oglądania. Ale jeszcze zanim zacznę analizować, chciałbym Wam wszystkim życzyć wesołych świąt, spokojnych, e, żebyście spędzili e, z rodziną, odpoczęli od tych wykresów e, i przede wszystkim teraz chciałbym Wam jeszcze takie życzenia bardziej traderskie życzyć. Końcówka roku to jest właśnie taki okres, gdzie powinniśmy się na chwilę zatrzymać i podsumować swój cały rok, czyli z czego się nauczyliśmy, co robiliśmy dobrze, jakie błędy popełnialiśmy. I naprawdę w tradingu jest bardzo ważny właśnie ten nasz, e, ta podróż, ta nauka tego, w jaki sposób rynki się poruszają i takie zakończenie roku to jest idealny moment, żeby porównać siebie, jak tradowałem, załóżmy w styczniu, jak tradowałem w grudniu, czego się nauczyłem, jak mi się moje myślenie zmieniło i to jest moment, żeby wyznaczyć sobie cele na następny rok, czyli co chcę osiągnąć, co muszę poprawić, jakie najczęściej błędy popełniałem. Także tego Wam przede wszystkim tutaj w tym e, nowym roku życzę. Ale żeby nie przedłużać, to zapraszam do oglądania. Zaczniemy sobie e, dzisiaj wyjątkowo od Nasdaqa i chciałbym tutaj porozmawiać o tym wykresie, którym e, tutaj mamy. Zanim wejdę, że tak powiem, na interwały tygodniowe, dniowe, chciałbym Wam zaznaczyć dokładnie to miejsce. To jest nasze standardowe tutaj odchylenie, idealnie minus cztery, czyli to jest zasięg naszej maksymalnej, że tak powiem, ekspansji. I zwróćcie uwagę, że zmierząc sobie dokładnie, widzicie, ten ruch, który był tutaj, jest, znajdujemy się właśnie w minus cztery. To jest miejsce, patrzcie, jakie precyzyjne. To też Wam chcę pokazać, jak algorytm idealnie działa. Mm, oczywiście tutaj jestem ustawiony troszkę na e, bez dostosowania do zmiany, e, zmiany w kontrakcie, dlatego że to mierzenie odbyło się na kontrakcie marcowym. E, później Wam to troszkę wytłumaczę, ale gdy wejdziemy sobie również na interwał tutaj dzienny, to zwróćcie uwagę, jak sobie zmierzymy to miejsce tu, to również znajdowaliśmy się idealnie w minus dwa, minus dwa i pół, czyli miejsce właśnie do korekty. Więc teraz chciałbym e, mniej więcej Wam powiedzieć, e, co to, co to oznacza. Teraz sobie już ustawimy tutaj, żeby był normalnie dostosowany do zmiany kontraktów, bo tutaj mieliśmy zmianę z grudniowych na marcowe i chciałbym zobaczyć, co ja tutaj e, widzimy. Przede wszystkim weźmy sobie najpierw na interwał tutaj tygodniowy.
To, co Wam mówiłem tutaj. Rynek cały czas tutaj jest byczy. Patrzcie, w tym miejscu. Fair value gap zareagował wzrostami. Pięknie. To prawda, tak sobie trzeba zaznaczyć tego tutaj fair value gapa, ponieważ e, również, e, jak I C T mówił, e, fair value gap jest również naszym volume imbalancem, który się tutaj znajduje. I w tym miejscu zwróćcie uwagę, że to był nasz piękny order block. W tym momencie cena tapnęła tutaj i podleciała do góry. Następnie ta świeczka, która jest tutaj, to jest, że tak powiem, nasz propulsion block, czyli miejsce, skąd rynek mo po prostu zbiera zlecenia. Wszystko jest w porządku. Zwróćcie uwagę, gdzie my tutaj doszliśmy z interwałów tygodniowych. Przede wszystkim do poziomu mean threshold i rynek zrespektował. Mocno podlecieliśmy do góry i zwróćcie uwagę, że tutaj w tym momencie nie mamy żadnego fair value gapa z interwałów tutaj e, tygodniowych, więc mimo tego, że zaliczyliśmy naszą zasięg maksymalnej ekspansji, to jeszcze z interwałów tygodniowego to jest za mało, żeby stwierdzić, że my już zaczynamy duże spadki, że my już lecimy nie wiadomo jak w dół. Oczywiście, tak jak ja Wam powiedziałem, to liquidity, które jest tutaj, to jest liquidity do wzięcia i prędzej czy później my tutaj powrócimy i zgarniemy to nasze e, equal low, ale najpierw musimy mieć, że tak powiem, takie, mm, taki moment, gdzie rynek rzeczywiście powie: OK, zmiana. Ten trend, który tutaj jest, zostanie przełamany i będą wchodzone zlecenia sprzedaży. Na razie, jak widzę z interwałów tygodniowych, nic się nie dzieje. Cały czas, widzicie, wszystko jest respektowane. Fair value gap, order block, propulsion block i cena leci do góry. Dodatkowo tutaj był nasz fair value gap. Zwróćcie uwagę, czy zobaczymy sobie, czy tutaj widzicie, pięćdziesiąt procent jest respektowane. Zeszliśmy troszkę niżej, po to, żeby tutaj tego e, naszego V I M B A, także jak najbardziej z interwałów tygodniowych ja nie widzę tutaj żadnej przełamanej struktury. Żebym ja myślał o spadkach długoterminowych, chciałbym zobaczyć co? Chciałbym zobaczyć tutaj breaka i gapa, gapa z interwałów tygodniowych. Na razie tego tutaj e, nie widzę, nie? Więc chodźmy sobie na interwał e, dzienny, bo tygodniowy dalej jest prowzrostowy, tak jak widzicie. Teraz zobaczmy, co tutaj widzimy z interwałów e, dziennych. Pierwsza rzecz, jaką mamy, to zaliczyliśmy do maksymalnej ekspansji. Więc dlatego mieliśmy taki mocny zjazd, że zaliczyliśmy istotny moment. I to jest miejsce, co może, teraz od, to warto podkreślić, może, to nie jest tak, że jestem pewny na sto procent, tylko jest duża szansa, że to jest nasz szczyt długoterminowy, jeśli zaliczyliśmy ten poziom. Ale z interwałów tygodniowych nie mamy nic, co by sygnalizowało, że my jesteśmy prospadkowi, że my chcemy jeszcze spadać. Na razie jest wszystko podtrzymywane. Jednak tutaj z interwałów e, dziennych mamy troszkę inną sytuację. Dlaczego?
Pierwszą rzecz, jaką mamy, to jesteśmy mocne przemieszczenie, bardzo mocny spadek. Dodatkowo te dwie świeczki tutaj, które są tu, to jest nasz consecutive order block. Yy, przepraszam, consecutive breaker. Czyli to jest nasz breaker i zwróćcie uwagę, jak sobie zaznaczymy w tym momencie pięćdziesiąt procent, to cena tutaj tapnęła do tego miejsca. No akurat na N Q, e, tutaj jeden nie tapnęła, ale tutaj na naszych kontraktach jak najbardziej tam, e, trafili. Także doszli do tego miejsca. To jest mój breaker, skąd ja się spodziewam jednak jakichś spadków. W tym miejscu zwróćcie uwagę, że zbudowali z interwałów dziennych nasze sell side liquidity. Widzicie, bardzo ładnie tutaj zbudowali płynność, e, więc bardziej tutaj z interwałów, hmm, że tak powiem, dziennych, ja bym się spodziewał jakiejś korekty, ja jakiegoś spadku. Dlaczego? I teraz pierwszą rzecz, jaką trzeba zwrócić uwagę, oprócz tego breakera, to również trzeba zaznaczyć dwie rzeczy. Tutaj ten fair value gap. I co ten fair value gap ma mi tutaj, e, za zadanie zrobić? Ten fair value gap powie mi, co dalej. Czy jednak ten interwał tygodniowy jest dalej wzrostowy i lecimy do góry, czy jednak już jesteśmy prospadkowi? Co ja muszę tutaj zobaczyć? Przede wszystkim ja muszę zobaczyć, żeby rynek spadał z dolnej ćwiartki, czyli między pięćdziesiąt procent, zero dwadzieścia pięć, zero, gdzieś z tych trzech kresek zaczął rynek spadać. Jeśli rynek będzie handlował górną ćwiartkę, jeśli korpusem świecy zamknie mi się powyżej pięćdziesięciu procent, to dla mnie jest informacja, jednak interwał tygodniowy jeszcze jest prozwzrostowy i lecimy tutaj, że tak powiem, po A T H. Oczywiście, tak jak, tak jak wiecie, interwał tygodniowy nam powie dużo później, że zmieniamy ten trend z interwałów dziennych, możemy się troszkę szybciej tego, mm, dowiedzieć i tutaj jest taki, e, właśnie sygnał, nie? Więc ja jak najbardziej, e, chcę zobaczyć co, żebyśmy my, mm, tutaj w tym momencie podlecieli. Już podlecieliśmy, zbudowali liquidity, także to mi się bardzo podoba. Ruszyli tutaj, co? Do naszego breakera. I teraz handlujemy dolną ćwiartkę, więc jeśli rynek będzie handlował dolną ćwiartkę, jak najbardziej jestem prospadkowy. O czym tutaj trzeba, że tak powiem, wspomnieć? Również wspomnieć, że te dwie świeczki tutaj to jest nasz consecutive order block, więc również może cena zrobić manipulację, czyli podlecieć delikatnie wyżej, czyli załóżmy zaliczyć pięćdziesiąt procent. Patrzcie, pięćdziesiąt procent tutaj jest idealnie w tym miejscu, w naszym, tym naszym or-, e, order blocku, więc rynek może podlecieć troszkę wyżej, zaliczyć ten poziom, zaliczyć ten poziom, a nawet tutaj ten volume imbalance i zaliczyć ten poziom, ale jeśli zaliczę ten poziom i od razu zacznie spadać, korpus świecy zamknie się powyżej pięćdziesięciu procent, jest ok. Ale jaka jest tutaj, mm, reguła? Przede wszystkim dla mnie bardzo ważne jest to, żeby oni górną ćwiartkę, czyli między tym tutaj zero siedemdziesiąt pięć, e, Czyli tutaj, żeby po prostu to było otwarte, żeby cena tutaj nigdy nie handlowała. Tak samo tutaj, jak mamy ten consecutive order block, to również poziom mean threshold chciałbym, żeby został otwarty, żeby tutaj cena nie handlowała. Jeśli coś takiego wykona, jak najbardziej będę przekonany co do shortów na trochę dłuższy termin i wtedy przede wszystkim chciałbym zobaczyć ruch spadkowy, gdzie po to liquidity to jest jako mój pierwszy target, nie? Jeśli to zostanie liquidity zebrane, prawdopodobnie podlecimy tutaj, nie? Czyli z interwałów dziennych tu jest, że tak powiem, nasz last fair value gap. W tym, i w tym momencie będziemy mieć e, naprawdę e, fajne miejsce, bo to będzie moment dla mnie, jeśli cena tutaj zleci, na reakcję. Z tego last fair value gapu e, ja bym chciał zobaczyć tylko i wyłącznie reakcję jakąś spadkową, po czym dostaniemy mocniejszy zjazd. I ten mocniejszy zjazd wtedy podleci po całe to liquidity. E, jeśli chodzi o tego dokładnie tutaj fair value gapa z interwałów tygodniowych, to on mnie już nie interesuje. Czyli ja bym chciał wtedy zobaczyć podejście do last fair value gapa, ruch lekko jakiś korekcyjny do góry, cokolwiek. Nie wiem, w jaki sposób się to wyrysuje. To jest e, za długi okres czasu, żeby, że tak powiem, tutaj wymyślać, ale ja chciałbym wtedy zobaczyć zjazd właśnie do tego miejsca, żeby ca- wszyscy ci traderzy, patrzcie, ci, którzy tutaj kupowali, ci, którzy tutaj kupowali, ci, którzy tutaj kupowali, żeby zostali wszyscy wybici, wszyscy. Dodatkowo zwróćcie uwagę, co mamy tutaj, patrzcie. Piękną trend linię, widzicie? Tutaj, ok, tutaj był, że tak powiem, zależy, jak to sobie tak mm, mierzy, tutaj było lekkie fejkowe wybicie i ruch do góry, więc również retail traderzy patrzą na tą trend linię i gdy cena tutaj wybije tą trend linię, jak najbardziej będą traderzy tutaj shortować. Tutaj jedno fejkowe wybicie trend linii, drugie fejkowe wybicie, e, prawdopodobnie się nie dzieje i już się posypie, czyli rynek wtedy mocny zjazd zrobi i naprawdę dojdzie wtedy tutaj do, mm, do tego gapu, które jest w tym miejscu i później się okaże, nie? Ale mówię, docelowo cena do tego miejsca tutaj po to sell liquidity może nam tutaj mm, zlecieć. Jeszcze Wam chcę jedną rzecz powiedzieć, e, mega ważną, ponieważ I C T, tak nie wiem, czy pamiętacie, w tamtym roku powiedział, że on nie handluje, e, dopiero e, w styczniu nie handluje i dopiero w lutym powraca. I teraz Wam chciałem powiedzieć, dlaczego to tak działa, ponieważ e, jak wiecie, jak co to jest potęga trójki, to bardzo często jest coś takiego, że rynek się tutaj otwiera, jest manipulacja i ekspansja, czyli coś takiego cena robi, że tak powiem, w każdej świeczce. I jeśli mamy świeczkę naszą roczną, to moment, kiedy jest styczeń, to jest przeważnie właśnie ten moment, czyli jest nasza akumulacja, czyli ruch w jednym tutaj miejscu, czyli nasz styczeń bardzo często jest styczniem, gdzie naprawdę jest straszna akcja cenowa, mamy konsolę, nie mamy kierunku i dopiero zanim cena podleci właśnie i zrobi jakąś większą manipulację albo dystrybucję, to minie trochę czasu, więc algorytm w grudniu, tak jak widzicie, robi reset, nie? Czyli patrzcie, zrobiliśmy mocny zjazd, e, wielu traderów tutaj się cashowało, zrealizowało zysk. E, są, są załóżmy rok czasu, kiedy grali, załóżmy cały rok longi, to chcieli w tym miejscu skasować się. Akurat w piątek, w piątek tutaj trzynastego, jak dobrze pamiętam, się ten, odbył się ten, ten spadek, jak dobrze pamiętam, chociaż, chociaż chyba to było w piątek, jak dobrze pamiętam, musiałbym zobaczyć. A nie, tutaj osiemnastego to było. A tutaj był piątek trzynastego, to był też jakiś delikatny tutaj spadek, ale to, to nieważne, nie? Więc tutaj mówię, była zmiana kontrakt, kontraktów, ludzie się skeszowali i dlatego ten mocny ruch tutaj się odbył. Więc teraz jest dla mnie informacja, jak, co cena zrobi. Być może będziemy mieć konsolidację, czyli już przez najbliższy, załóżmy ten styczeń, rynek rzeczywiście pochodzi troszkę tutaj, tutaj wiesz, ten spadek będzie taki, tutaj pochodzą i koniec końców załóżmy w lutym dopiero podlecą dużo mocniej. Jednak to mówię, bardzo długoterminowa analiza i mój zasięg coraz bardziej, że tak powiem, oczywiście jeszcze z interwałów tygodniowych nie mamy potwierdzenia, że lecimy po to liquidity, które jest tutaj, ale już z interwałów dziennych delikatnie mogę stwierdzić, że już jesteśmy blisko, blisko tego, że rynek może nam dać sygnały do tego, żeby rynek zleciał w dół. Ale mówię, moim warunkiem jest to, że rynek właśnie będzie respektował tego breakera. Jeśli znacie zasadę breakera, to bardzo często I C T mówił o tym irokezie, nie? Czyli że knot bardzo mocno, załóżmy, który podleci, żeby zaliczyć jakiś niedokończony interes. To jest wszystko możliwe, więc trzeba mieć to pod uwagę, ale korpusy świecy chciałbym, żeby zostały e, zgaszone, czyli żaden korpus świecy nie zamknął się nad breakerem, żaden, żaden korpus, korpus świecy nie zamknął się nad poziomem C E, wtedy będzie jak najbardziej dla mnie e, sytuacja bardziej klarowna i będę wtedy grał tylko i wyłącznie shorty, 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 aż do tego miejsca. Nie? Także fajne, e, fajny moment ogólnie tutaj może być dla nas na rynku, ale trzeba właśnie uważać na ten styczeń, bo styczeń może być jakaś konsola, może być mniejsza zmienność, może być ruch właśnie nie w jednym kierunku, tak jak tutaj mamy trend długoterminowy, tylko może rynek właśnie z interwałów dziennych troszkę tutaj więcej pokonsolidować. Dlatego I C T bardzo często mówi, żeby w styczniu nie handlować, w grudniu sobie odpocząć, grudzień, styczeń i on wraca dopiero po pierwszym tygodniu lutego. Czyli jak zobaczę sobie tutaj na nasz kalendarz, to dokładnie w tym roku wychodzi dziesiątego, dziesiątego lutego, nie? Czyli od dziesiątego lutego jak najbardziej algorytm będzie z powrotem fajnie działał, fajnie się będzie rynek poruszał, także Jak no, wszystko zależy od Was, nie będę Wam mówił, żebyście nie handlowali, ale żeby być, że, że tak powiem, ostrożnym, bo ruchy mogą być e, no, specyficzne, specyficzne. Weźmy sobie na mniejszy interwał, na razie tutaj nie będę wchodził, e, bo to jest analiza bardziej długoterminowa. Wejdźmy sobie jeszcze raz na tutaj e, S and P pięćset, nie? Żeby to też tutaj omówić. Taka sama sytuacja, patrzcie, w tym miejscu. Nasz fair value gap, to co Wam mówiłem. Poziom pięćdziesiąt procent, czyli dolna reakcja, potem pierwsza ćwiartka reakcji. W tym momencie ta świeczka tutaj zbudowała nam order blocka. Cena, patrzcie, powróciła. Pięknie powróciła do tego miejsca. Nawet ja sobie zaznaczyłem akurat tą dolną świeczkę, a teraz jak sobie tak z perspektywy innej zobaczyłem, to tu jest nasz consecutive order block, czyli te dwie świeczki to jest nasz order block. I zwróćcie uwagę, że cena idealnie tutaj doleciała do pięćdziesięciu procent, więc to też również jest sygnał na to, że rynek jest respektowany, że tablica P D jest respektowana. Ok, cena co zrobiła? Zeszła tutaj do tego knota, podleciała do góry. W tym miejscu to był nasz propulsion block, jednak bardzo często się zdarzają takie sytuacje, że mamy manipulację, że ten propulsion block jeszcze zostanie wybity e, i przeważnie jak handlujemy w takiej sytuacji, to e, zalecam stop lossa nad order blockiem, czyli nad tym miejscem, bo to jest negacja naszego scenariusza wzrostowego. Jednak mówię, no to jest interwał dzienny, ja e, nie zalecam otwierania załóżmy takich dużych stop lossów tutaj na sto trzydzieści punktów czy coś takiego. Mówię, ja, mm, ja gram tak, że na Nasdaqu maksymalnie dwadzieścia punktów stop loss to jest e, takie ryzyko, które mogę, że tak powiem, tutaj wziąć, nie? Ale dobra, ale nieważne, to nie jest temat, żeby rozmawiać o zarządzaniu e, kapitałem. Także tablica P D jest podtrzymywana, nie? Zobaczmy sobie tutaj z interwałów jeszcze e, z H cztery, e, w jakim miejscu my jesteśmy. Mhm. Dobra, widzimy w tym miejscu tu sobie zmierzymy tą nogę, gdzie tutaj doszliśmy. O, patrzcie, znowu, jaka precyzja, idealnie minus cztery, nie? Eee, to nie jest przypadek, to nie jest przypadek, że akurat w tym miejscu rynek zrobił jakąś korektę, nie? Ale dobra, weźmy sobie tutaj na interwał jeszcze dzienny. Co tutaj z interwałów dziennego widzimy? To, że tutaj cena zleciała, zleciała i wybiła, e, tutaj to liquidity to jeszcze nic nie świadczy, bo tak jak, tak jak mówiłem, tak jak widzieliście w interwałów tygodniowych, że te pieniądze są cały czas wkładane, nie? Że mimo tego, że e, nasz propulsion block został wybity, to nasz order block tutaj trzyma cenę i rynek podleciał w górę. To już sobie możemy wywalić, bo to z interwałów, e, że tak powiem, jest tych tygodniowych. Tutaj trzeba zaznaczyć sobie to nasze sell side liquidity.
które jest w tym momencie. I zwróćcie uwagę, że tutaj nasz ten e, order block, weekly order block trzyma cenę. Dodatkowo w tym miejscu mieliśmy nasz last fair value gap i handlujemy górną ćwiartkę, nie? Więc cena tutaj podleciała i bardzo podobna sytuacja, co tutaj, jaką mamy na, e, na Nasdaqu, nie? Czyli znowu, jeśli my chcemy tutaj, żeby rynek rzeczywiście już zaczął spadać, rzeczywiście zleciał po to liquidity, nawet po to liquidity jakiś mocniejszy ruch spadkowy, no to w tym momencie rynek z tego fair value gapa musi reagować z pierwszej ćwiartki, bo jeśli nie będą reagować z pierwszej ćwiartki, jeśli ta pierwsza ćwiartka zostanie wybita i będą handlować górną ćwiartkę, to w tym miejscu zwróćcie uwagę, że mamy bardzo ładne liquidity. Jednak to, jak tutaj zbudowali, to bardzo często jest coś takiego, że smart money reversal, czyli to miejsce tutaj, gdzie mm, jakby smart money robią inteligentne odwrócenie. Bardzo często widzę takie odwrócenie w taki sposób, jaki jest tutaj, nie? Czyli traderzy e, tworzą tutaj, tworzy nam się tutaj dla retail traderów nasza flaga, bycza flaga na wzrosty i oni taką byczą flagą wybijają w dół. Nie? Tutaj traderzy kupują, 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 bo myślą, że będzie, będą wzrosty, że kontynuacja na tej, na tej tutaj fladze, a rynek idzie w dół, nie? Także to jest też bardzo często spotykane i mimo tego, że tu jest trochę liquidity na górze, to ze względu na to, że to jest właśnie ta bycza flaga, mogą to zostawić i zlecieć po prostu w dół, nie? Więc ja obserwuję, jak cena w tym miejscu tutaj reaguje. Tak samo, czy z pierwszej ćwiartki będzie reakcja, yy, czy nie. Tutaj, jeśli chodzi o, o Nasdaqa, to tutaj za bardzo nie było miejsca mm, za bardzo do, e, do zaznaczenia. Tutaj mamy w tym miejscu, widzicie, ten last fair value gap, nie? Więc poziom C nie został zaliczony, więc zobaczymy, czy cena nie będzie chciała, że tak powiem, powrócić. Więc jeśli jakby szukałbym w tym miejscu jakichś shortów, na pewno bym realizował tutaj e, w tym miejscu, nie? Nie oczekiwał, że wybiją nasze ekstremalne liquidity, tylko mm, zwracał uwagę, jak tutaj cena reaguje. Jeśli rynek wybije last fair value gap, to to liquidity to jest mój target i tutaj jak najbardziej ruch gdzieś stąd, te sześćdziesiąt siedemdziesiąt to jest, że tak powiem, e, tutaj pewniaczek do zgarnięcia, nie? Chociaż nawet nie wiem, czy tutaj coś zatrzyma. Mm, dopiero by, byśmy niżej tutaj zeszli. Chodźmy sobie zobaczyć jeszcze z interwałów tutaj e, na D X Y, co nam się tutaj dzieje. W tamtym tygodniu Wam robiłem analizę, że spodziewałem się, że to buy side liquidity, które jest tutaj, zostanie zebrane, czyli zlecieli, e, zebrali i tutaj była dla mnie informacja, czy z tego miejsca po zebraniu liquidity my będziemy chcieli zlecieć troszkę niżej, e, dlatego że z interwałów tygodniowych zwróćcie uwagę, że tu jest ten fair value gap. Ja chciałem, żeby, e, bardziej chciałem, żeby to trochę ten ruch do góry był trochę wydłużony, czyli że cena podeszła tutaj, zleciała w dół i dopiero do góry, nie? Jednak oni byli naprawdę mocno e, prozwrostowi, więc to po prostu podlecieli, nie? To, co Wam zaznaczyłem tutaj.
Ten knot tutaj został wybity tylko i wyłącznie korpusem świecy, więc to jest nasze obvious liquidity, więc cena zawsze nie zostawi czegoś takiego, nie? Nie zostawi e, knota, musi to wybić. To jest po prostu bardzo mocna, e, mocne miejsce do, do wybicia, więc algorytm dąży do tego, żeby cena po prostu to tapnęła i rozjechała. Nie? Dodatkowo tutaj w tym miejscu, to buy side liquidity już możemy wywalić, żeby było e, mocniej klarowne. Tu mówiłem, że to jest order block i z tego order blocka jakiś ruch, załóżmy do tego bym chciał zobaczyć albo reakcję, jednak ten fast fair value gap, który jest tutaj, nam zareagował. To jest sytuacja taka, że jeśli rynek jest mega byczy, to nie powraca do, e, do premium, nie? Czyli znaczy do, e, do nie do premium, tylko do discount, nie? Że jak sobie zgarniemy cały ten ruch, to wielu traderów czeka, że tak powiem, aż cena powróci do discount, czyli poniżej equilibrium, poniżej pięćdziesięciu procent. Ja jestem tego zdania, że jak rynek jest mocny, to rynek nam nie powróci tak nisko i reaguje z fast fair value gapa. Jednak fast fair value gapa to jest koncepcja troszkę, troszkę inna, także zapraszam Was na grupę, jak chcecie się na grupę na Discorda, jak chcecie się dokładnie o tym dowiedzieć. Więc ten fast fair value gap tutaj zareagował. Tutaj mówię, było pięćdziesiąt pięćdziesiąt, albo order block, albo fast fair value gap, co zareagowało, ale to obvious liquidity było tutaj do zgarnięcia. Cena to zgarnęła, doszła tutaj. Co tutaj jest w tym miejscu? Przede wszystkim interwałów tutaj e, dziennych doszliśmy do właśnie naszego tutaj fair value gapa, nie? Czyli to jest istotne tutaj miejsce, bardzo istotne. Jednak zobaczmy, co, coś tutaj mamy wyżej, czekajcie. Jednak z interwałów tygodniowych mówię, bardziej bym chciał jeszcze troszkę ruchu wzrostowego, nie? Żeby jeszcze cena troszkę podleciała, zaliczyła tą kreskę, zaliczyła pięćdziesiąt procent i później odbyła się jakaś, e, jakaś korekta, cokolwiek, nie? Na razie tutaj e, to jest, to jest teraz moment na D X Y, że jak w tym miejscu już Wam mówiłem tutaj o tych wzrostach do tego miejsca, rynek zrealizował tą e, analizę. Zrobił to, co Wam tutaj mówiłem i zakładałem w poprzednich tak tygodniach. Jeśli to rynek zrealizował, to teraz jest moment, żeby trochę odejść od wykresu i poczekać, aż rynek pokaże nam więcej kart. Co by chciał zrobić? Ja teraz mówię, jesteśmy w istotnym miejscu. Longi zostały zrealizowane, więc jak ktoś tutaj D X Y rozgrywa, ja akurat to biorę bardziej do e, przewidywania, w którą stronę rynek e, Nasdaq pójdzie, to jeśli, jeśli D X Y to zrealizował, to w tym momencie ja odchodzę i muszę zobaczyć więcej akcji cenowej. Muszę zobaczyć, co się rynek e, zrobi, czy z tego miejsca to jest miejsce rzeczywiście do tego, żeby spowodować ogromny ruch spadkowy, nie? Czyli nawet po to liquidity w dół. Jednak ja muszę dostać więcej informacji, muszę zobaczyć, czy cena Respektuję to miejsce, czy, że tak powiem, zaneguję. To mówię, w następnym tygodniu, nie wiem, po nowym roku, bo teraz raczej żadnych filmów nie będę już nagrywał, bo są święta, ale po nowym roku w styczniu zrobię Wam analizę i zobaczymy, jak ten tydzień, dwa tygodnie się, że tak powiem, poruszał. Wtedy dostaniemy informację, czy rynek będzie chciał bardziej lecieć, załóżmy tutaj do tego miejsca, dolar się będzie mocniej umacniał, czy rzeczywiście chcemy troszkę zlecieć w dół, załóżmy zrobić jakąś korektę większą z tego miejsca, bo to jest miejsce na pewno na reakcję, na, na to, żeby rynek troszkę skorygował i zobaczymy, czy właśnie w tym momencie nie dojdziemy, załóżmy, do naszego discount, no jakieś nasze tutaj przeceny i zobaczymy, nie? Więc ja tutaj nie chcę na razie za bardzo wchodzić, z interwałów mniejszych akurat nie chcę tutaj omawiać. Mogę sobie omówić tutaj, że tak powiem, Nasdaqa. Nasdaqa z mniejszych interwałów, czyli załóżmy z godzinówki. Z godzinówki. Przede wszystkim tutaj widzicie, co ja sobie zaznaczyłem w tym miejscu mojego tego breakera. Ja chcę, żeby rynek tutaj handlował. Jednak chciałbym Wam jeszcze zanim wejdziemy na mniejsze interwały, to chcę Wam powiedzieć troszkę o narracji. Jeśli ktoś Wam tutaj z narracji nie wie, o co chodzi, to jak najbardziej zapraszam do playlisty z narracją dzienną, żeby wiedzieć mniej więcej, w jaki sposób się poruszać w środku tygodnia. Patrzcie, dzisiaj mamy poniedziałek, czyli jest to moment, gdzie my się spodziewamy bardziej jakiejś konsoli, nie spodziewamy się ekspansji. I tutaj wtorek, środa mamy dzień wolny, nie? Czyli mamy te święta, rynek troszkę może, ja mówię, ja z reguły w tym okresie nie handluję, nie patrzę na wykresy, także nie wiem, jak rynek się będzie poruszał, bo z reguły nie mam doświadczenia. Nigdy w takich dniach po prostu tutaj nie handluję, jednak spodziewam się, że, ty, że w tym tygodniu raczej nie dostaniemy ani mocnego zjazdu w górę, ani mocnego jazdy ani w górę, ani w dół, nie? Tylko że będziemy w tym zakresie tutaj pokonsolidować, bo jesteśmy tak troszkę tutaj tak świątecznie, tak świątecznie. Tutaj ewentualnie w czwartek może być jakiś większy ruch, więc czego bym się spodziewał? Dzisiaj, patrzcie, jak zobaczymy sobie dzisiejszą akcję cenową, to rynek praktycznie tutaj troszkę nam pokonsolidował, pokonsolidował i nie dał nam za bardzo jakiegoś kierunku długoterminowego. Eee, ale jest ok, wszystko jest ok. I czego ja teraz oczekuję? Teraz ja oczekuję tego, że jeśli w poniedziałek cena tutaj pokonsolidowała, zbudowała liquidity, to chciałbym zobaczyć, żeby we wtorek, czyli jutro, była ta ruch do góry, czyli jakaś właśnie manipulacja, żeby jeszcze rynek zebrał, załóżmy to liquidity, które jest tutaj, to liquidity, Mm, Pohandlował troszkę wyżej, e, wyżej i później dopiero zleciał, nie? Tylko mówię, tu najważniejsze są interwały dzienne, nie? I to jest mega ważne i chciałbym wa- e, właśnie podkreślić, żebyśmy nie patrzyli na minutówki, tylko patrzyli na kierunek z interwału, jak tutaj korpus świecy się zamknie, nie? Dobra, także ja już tutaj nie będę, że tak powiem, przewidywał tych e, minutówek, bo e, no bo to nie ma za bardzo sensu, jeśli tak nie będziemy teraz handlować, bo mamy święta. Jednak chciałem tym zakończyć tą moją analizę. Życzę Wam wesołych świąt jeszcze raz i do usłyszenia po nowym roku. A, jeszcze szczęśliwego nowego roku. Trzymajcie się. Na razie. Cześć.